Siemanko, a to jest mój brat. Cześć, mój bracie. Tak, dlaczego mówisz, że jest moim bratem? I tam już są moi bracia. I to, tutaj, tutaj też są moi bracia. Jesteśmy z rodziną. Postanowiliśmy, że pójdziemy na tą planetę z Pikachu. Czekamy na trenera. Na prawdziwo. Oj, tutaj cały czas nie ma trenerów. To zbiór Pikachu na cholerę ich powiem. Po prostu zbiór Pikachu <laughs> zrobi Thunderbolty na środek i wszystko wybuchnie. No a na prawdziwo to ma być tylko koniec akcji. Co się stało? Dlaczego coś pójdzie? Nie wiem. A chyba będzie mało Pikachu, bo ale tak w rąkę zniszczyć hity. Czemu nikt nie jest moim trenerem? Ja bym chciał, żeby ktoś był moim trenerem na tym serwerze. Ktoś może być moim trenerem. Jestem za mocny. Nie mam trenera.
Kto chce być moim trenerem? A czy to jest... Y... Czekajcie, to jest y, to. I to, to chyba jest trenerka. On tych Pokemonów tak mi przypomina. To mi przypomina tą. Y, to mi przypomina... Tą... Mm, jak to powiedzieć, tą trenerkę. Nie trenerkę, tylko y, lidera y, wodnych. To mi tak przypomina. Ale to tylko. Więc no, <laughs> z moich my brać miamy. Bo jesteśmy Pikachu. Pikachu! Pikachu, Pikachu, Pikachu. Pikachu. Ktoś chce być moim trenerem? Teraz w komentarzach. Ja bym chciał, żeby ktoś był moim trenerem. Ach, ale zawsze nie ma trenera. Nie mogę. Pikachu. Jestem Pikachu, to musicie mnie... Już wiadomo. Co? On mi się przyjrzał. On mi się przyjrzał.